Cześć. Kolejny odcinek mojego vloga, tym razem nietypowo. Gościnnie występuję razem z kotem Bułą, który ma swój fanpage, Buła, kot, który wpada do okna. Właśnie wpadł do okna, także postanowiłem zrobić taki share za share. Mam nadzieję, że kto wie, może się pojawia na fanpage'u Buły. My, vlogerzy, robimy takie rzeczy. W sumie nie mam za bardzo pomysłu na to, jaki tutaj zrobić content z Bułą, oprócz tego, że jakby pojawiam się ja i, i Buła w oknie. Jest mi też trochę głupio, bo mam poczucie, że wykorzystuję tego kota, który siedzi w oknie i powinienem go uwolnić tak naprawdę. I zaraz to zrobię. Może nawet teraz to zrobię na vlogu, może to jest pomysł. Teraz będę uwalniał Bułę. On się trochę boi, ale... Dobra, uwolnię go potem, jak zakończę tego vloga. Cześć. Dzięki.